Ba! Ja się po...
A, a ty się nie cofniesz?
A ja się dziesięć...
A chcesz?
Ja się nie...
Jeszcze pięćset złotych, chcesz kupię ci.
Ja...
Odsuniemy się, bo to ostrożnie z tym konikiem. A dlaczego pan się tu pcha pomiędzy ludzi z nim? Trzeba, bo tamtędy przyjść, nie tutaj.
Ta łyżka jest piękna, ładna. Łańcuszek był piękny, ładny. I widzicie, a nasz, widzicie, metal, który siedzi w kwasie za Izajeru. Proszę jest. Czy jego łańcuszek weźmie, nie weźmie? Dlaczego nie weźmie? Bo to jest towar legalizowany. Towar jest, który jest wartościowy. A teraz ktoś powie, a co to jest orężada, limoniada, woda sodowa? Proszę przekonać się, proszę odsunąć się.
Już patrz pan, wiele razy się panu przebaczyło. Już pan tych wyskoków miał swoich. No co pana skłoniło do tego, że pan go uderzył?
No to wie pan, bo nieostrożność, to ja go tam specjalnie nie chciałem tam.
Ale po co pan jeszcze odważnikiem rzucił?
Nie, no odważnikiem to to pięć deko był odważnik, to odważnik był.
Pięć...
Pięć deko.
Czy półkilogramowy?
Nie, pięć deko, toś tam bakoła wszystko handlował, to on wie.
No ale to trochę też tak chyba nie licowało.
No to, no to trochę nie licowało, no ja wierzę panu, no ale...
No panie Grale, będziemy się gniewać pewno. Żegnam pana, ale i ostrzegam, proszę pana, bo będzie sprawa.
I za drogo chcesz.
Ja nie będę gadał. Dasz cztery rachy i już kobyła idzie.
Nie. Do góry te pięćset złotych.
No!
Ale jak ty chcesz za dużo, to nie ma. Nie.
Ja to mam pięćset złotych.
Nie. Się nie, się nie cofnę z tych dziesięciu.
No potem już go trochę posiniłem, no panie, gdybym był, wie pan, on mnie garść tam włosów nawyrywał tam.
Tak. No dobrze, Dynkiewiczu, pamiętaj.
No dobra, dobra, dobra.
Skończ, skończ z tym.
Proszę. Proszę, piętnaście pięćdziesiąt. Pan które bierze?
Ja dam dziewiętnaście, to jest mojej dziury.
Nie ma, tylko takie i takie.
Ładnie to grubsze.
Ale dla niego to za
trzynaście pięćdziesiąt.
Proszę pani, ma pani takie halki na nie może z tych bez majtek, bez tego, na same majty.
małe.
Po sto złotych.
Pan zajdzie. Nie przeszkadzam panu.
Ja trochę pani przeszkodzę tylko.
Nie, nie przeszkodzi pan. Od tylko pan Jerzy mi przeszkadzał.
Tak pani mówi.
Tak.
Bardzo dobrze. To jest stragan skąd?
Z Kolna.
Kolno. O, bardzo nam miło, tak.
Do waszej parafii przyjechaliśmy.
Tak. To pani ma taki mieszany, tak?
Taki mieszany. Rachunki może pokazać. Mam je.
No nie wie pani specjalnie rachunki, na pewno musi pani mieć, ale jak u pani jest z cenami?
Nie przypięłam jeszcze pani.
Jeszcze pani nie przypiewa, tak?
Dopiero się tak zawlokło.
Aha. Pani jest pierwszy raz w Kadzidle czy drugi?
Pierwszy.
No to na pierwszy raz sto złotych niech pani przygotuje, zaraz przyjdę, zainkasuję mandat.
Lalko, a jak pan przyjdzie za chwilę, będą wszystkie ceny do jednej.
A to muszą być, tak.
No to już, ale niech pan mnie daruje te sto złotych.
A w tej chwili... Tak, nie...
Starej babce.
Co stara babka?
A już przypinam, skarbie.
Dobrze. Tak. Już trzeba przerwać, proszę panią, sprzedaż.
Już przerywam sprzedaż i zaraz przypnę w jednej chwili.
Przypiąć. To wie pani, taką ma pani taryfę ulgową, bo należało się pani podać przynajmniej na kolegium.
A nie, pani, ale ja pana bardzo poproszę, ja taka babka stara, to mnie pan daruje te jedne pięć minut.
Tak.
Zaraz przy panu przypnę w jednej chwileczce.
Tak. Tak.
Chciała tego mojego, a na dnie były.
To też z Kolna jest?
Tak.
Też nie ma cen.
A, już pani zdążyła przyszyć, tak?
Nowa na pół roczku. Słyszy pani, jaki
siedemdziesiąt sześć. A tańsze Mam takie.
Mamusiu!
Niech pani pokaże, dlaczego jak ta pani chce kupić z metką, to pani nie chce sprzedać. Każdy towar musi być sprzedawany z metką.
Ale no przecież metka jest, no.
Ale co tam taki jest? Była przypięta igiełką.
No, była przypięta, była przypięta. Przecież to różne, to jak ludzie zrywają, biorą i zrywają.
To te były te śpioszki?
Te, te leżały tutaj, ale pani mnie wyjęła bez metki z pudełka. Te leżały tu.
Taka z daleka,
To tu pani jest ładniejsza, pani myśli, że to jest ładniejsza, to jest
Ten łańcuszek jest zbadany. Ten łańcuszek, widzicie, jest taki, jaki był, proszę. Teraz, proszę państwa, rozdajemy te łańcuszki. Dzieciaki, proszę się odsunąć. Dzieciakim nie daję, tylko starszym ludziom. Więc, proszę państwa, ten medalionik, jeden łańcuszek alpogowany, jest po, nie jest złoto, nie jest srebro, rozdajemy jako symbol, proszę państwa, jako dzieci idą do pierwszej komunii. Więc nie żądamy czterdziestu pięćdziesięciu złotych. U nas tylko jest, proszę państwa, co jest? dziesięć złotych malutka staweczka. dziesięć złotych. Proszę drobne pieniądze.
Może pan na chwileczkę przystać.
Proszę uprzejmie, proszę uprzejmie.
No nie, O, Za dziesięć złotych złote.
Proszę uprzejmie, proszę bardzo. Oj, bardzo Proszę bardzo.
Tak wysoko pan ustał.
No nie, nie, ale trzeba, trzeba dla reklamy.
Na drodze.
No, nie, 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 na reklamy. Tutaj troszeczkę usunęło się, panie Tylko tam jest przejazd.
Tak?
No dobrze jest nagrane.
Więc te cuda to skąd to pochodzą?
To pochodzę tak produkcji, jako dzieci idą do pierwszej komunii, panie władze. I więc my, proszę pana, rozdajemy jako ludzi, nie potrzebujemy.
Łańcuszki są?
Łańcuszki to jest alpaga.
Ale może chwileczkę, może już tu obydwa dokończymy, tak?
Proszę. Proszę uprzejmie.
Czy jakieś zezwolenie pan posiada na to sprzedaż?
No proszę pana, jako dzieci idą do pierwszej komunii, to ich chcę wyposażyć, żeby oni szli jako ludzie.
No dobrze, dobrze, ale wszystko jedno, przecież pan sprzedaje, to ja musi pan coś mieć na to.
No tak, no rozdałem trochę, a trochę sprzedaję, proszę pana.
A to pan nawet i darmo rozdaje.
Ro rozdałem ile darmo rozdałem? Proszę zobaczyć, ile wizerunków darmo oddałem.
Tak?
A teraz, panie władza, parę groszy trzeba.
Aha.
Żeby dziesięć złotych.
Pozwoli, pozwoli pan swój dowód sobie.
Proszę uprzejmie. Proszę uprzejmie.
Wie pan, że tu się mało takich trafia, żeby darmo dawali.
No nie, nie, no, ale no proszę pana, ale my jesteśmy jako, u nas, panie władze, mówię, że w Polsce Ludowej to nie ma, to jest ucisk.
Tak.
Nie wolno, proszę pana, sprzedawać świętych rzeczy. A my, wie pan co?
A dawać?
Jeszcze u nas jest zezwolone.
No zezwolone. Tylko trzeba mieć zezwolenie na to i już można sprzedawać.
Zezwolone. No tak, no panie władze, no proszę uprzejmie, proszę. <laughs> Proszę uprzejmie.
Wie pan, my świętymi to musimy jakoś handlować racjonalnie.
Ale wy dmuchajcie, to nie jest soska do ssania, tylko trzeba dmuchać, bo wyjdziecie w zęby i ściecie. Trzeba dmuchać.
To jakiś robak szatańska dusza.
Osa.
No i daleko są.
No jeszcze, jeszcze.
Zaśnięty jest już, nie, nie mogę więcej.
No jeszcze nie pełen.
On to skąd to będę siły?
Mówcie rzecz wyraźnie, jeżeli coś mówicie.
Skąd to będzie siły?
Nie macie siły?
Nie, nie, nie ma siły.
A, szkoda.
Nie lepiej było mniej wypić?
A pić mieliście siły, te szklany nosić z tym winem i wódką, tak?
Kiedyś żeśmy może temu cztery lata czy pięć, no trzy, no niedokładnie, popiliśmy się tam troszkę sperli, od tej pory jak może tyłek o tyłek bije, a, a mi ni słówka sobie.
Aha, to więc była pomiędzy wami kłótnia po pijanemu.
Byliśmy byli na muszę, tak prawdę powiedzieć.
Ale nie przypomina pan sobie, czy pan groził mu, że zabije cię, że zgniesz?
A tam, To, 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 tego to ja wcale nie mówiłem tego to w ogóle, po pijany byłem.
Bardzo, niech pan sobie siada.
No, ja siedziałem do tej pory.
Proszę bardzo, niech pan usiądzie, bo już nie ma na stojący, usiąść.
No, dziękuję. No tak, no tak, dobrze.
Co pan wie w tej sprawie?
Ja to tyle wiem, że zauważyłem w mieszkaniu, a izba była roztwarta. I widziałem, że murach sęka przydusił za gardło do ściany. I to wszystko.
Może to się skończyć więzieniem. A jak sięgasz do czyjej głowy, to wiedz o tym, że trzeba będzie swojej kiedyś nadstawić. I chyba, że to nieładnie trochę, tak. Czy ty uważasz, że to ci buduje jakiś autorytet? Że ty komu głowę rozbijesz? Że we wsi powiedzą, że o ten Sęków, jaki on mocny. Chyba to opinii dobrej dla rodziny i dla siebie nie przynosisz. No to nie pan, to trochę za, za młody jeszcze jesteś na papierosy. I mi się wydaje, że z takimi kolegami, co tak się spiją na odpuście, to nie powinieneś chodzić. Masz dopiero szesnaście lat, dość wyglądasz na czternaście. Szkołę skończyłeś?
Tak.
Ile oddziałów?
Dziewięć.
Dziewięć. No to wcale nie tak źle. Dlaczego dalej się nie uczyłeś?
A teraz będę się jeszcze dalej uczył. Do, technik do technikum teraz pójdę.
Do jakiego?
Tego mechanicznego.
Do mechanicznego. No ale jak będziesz już papierosy palił i z takimi pijakami jak będziesz chodził, to mi się wydaje, że ta szkoła ci nie będzie dobrze szła.
Nie, tam szkoła mnie dobrze idzie.
Wy tam pilnujcie karsznia ruchu.
Chyba trochę źle.
Co?
O, to widać coś troszkę trącił, chyba tak, bo ja nie wiem, kto przyczepu, bo nasz mijał, widzi pan, z tyłu jechał.
Zaraz, zaraz. Tutaj. Około.
I ojciec tu siedział z tyłu, ja tam się kierowałem z przodu.
Tak. A dlaczego byście z miejsca odjechali? No bydło psia krew, śpieszyliście się, ludzie są potłuczeni, motor wywrócony, a wy z miejsca wypadku odjeżdżacie. Jak to, jak to tak można robić? Bo to jest cukier, że węgiel rozpuści, to przecież co ich obchodzi wypadek, oni sobie jadą po węgiel i już. Nie obchodzi, że to tu może ktoś kona, że trzeba pomocy udzielić, to was to absolutnie nic nie obchodzi. No ludzie kochani, jakoś chyba trzeba patrzeć na, na to wszystko.
Halo, komenda? Tak, Kadzidło, mówi starszy sierżant Szaraczewski, komendant posterunku. Chciałem podać służbę. Można? Tak. Od ósmej do dwudziestej drugiej, trzech, jedynka. Co macie do mnie?